Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, zaskakująca wiadomość pojawiła się na rynku. Mianowicie mówiłem Wam już nie, nie tak dawno, że kopalnia Ekati ma być zamykana. W, na początku miało, miało, miało to być tak zorganizowane, że miała zostać zamknięta do końca tego roku, bieżącego roku. Ale ponieważ Burgundy Diamonds zainwestowało tam czterdzieści milionów dolarów w tą kopalnię, to przedłużono okres eksploatacji do końca przyszłego roku. I taka panowała oficjalna retoryka, jeśli chodzi o działanie tej kopalni. Natomiast w tym momencie pojawiła się komunikat z Burgundy Diamonds, że oni sądzą, że będą kontynuować wydobycie surowca przez najbliższe piętnaście lat, czyli do, tysiąc, do dwa tysiące czterdziestego roku. To zostało opublikowane, ta aktualizacja została opublikowana niecałe dwa tygodnie temu. I oni po prostu zainwestowali te czterdzieści milionów dolarów, miało być jakieś tam dodatkowe kominy kimberlitowe, do których dostęp był w jakiś sposób utrudniony. Oni, okazuje się, że wykonali tę pracę, no i złoża okazały się na tyle zasobne, że przewiduje się, że łącznie będą wydobywać w obrębie tej kopalni przez, przez tych kilkanaście kolejnych lat. Oni co chwilę zgłaszali problemy z tym, że, że właśnie wydobywają mniej, dlatego że przerabiają rudę gorszej jakości, że nie mają odpowiedniego dostępu do złoża, że mają tam jakieś trudności z, z zagospodarowaniem tego nowego, nowego komina. Komin nazywa się Fox. No i okazuje się, że trudności zostały przezwyciężone, no i kopalnia będzie mogła swobodnie działać przez dłuższy okres czasu. Stawia to pod znakiem zapytania pewne projekty poszukiwawcze, o których mówiłem Wam wcześniej, które miały właśnie wykorzystywać z, z infrastrukturę przetwórczą kopalni Ekati po jej zamknięciu. Okazuje się, że ta infrastruktura nie będzie dostępna w całości, będzie można jedynie ją podnajmować. Być może to też jest dobry, dobry sposób na to, żeby zwiększyć procent przetworzonej rudy w obrębie tych zakładów przetwórczych. Zobaczymy, czy w ogóle to będzie możliwe przy okazji tak z, z intensyfikacji wydobycia w obrębie złóż czy kominów kimberlitowych znajdujących się w obrębie kopalni Ekati. Informacja dość dobra z jednej strony, z drugiej strony wskazująca na to, że na rynku pojawi się większa ilość surowca diamentowego, na rynku, na którym generalnie jest nadprodukcja i na rynku, na którym ceny cały czas spadają. Zobaczymy, jaki wydźwięk będzie miała ta, ta informacja. Do tego w wyniku tych działań, które prowadzono, wydłużono życie złoża o nazwie Misery o dwa i pół roku, czyli nie o rok, jak sądzono wcześniej, ale o, czyli nie do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego, tylko jeszcze o, o kolejne półtora roku, czyli to będzie połowa dwa tysiące ósmego, czy właściwie do, do dwa tysiące siódmego będzie pełne, pełne wydobycie. Zobaczymy, jak się sprawy potoczą. Generalnie popatrzcie, jak to, jak to wygląda. Firma działa sobie, zgłasza pewne informacje public relation, z których ludzie tam budują sobie pewien obraz, że w firmie dzieje się źle, że, że jest słabo, że złoże się wyczerpuje, kopalnia zostanie zamknięta, wszyscy w to wierzą, po czym insiderzy oczywiście wcześniej już wiedzieli o tym, jakie są wyniki badań geologicznych, jakie tam są, jakie są oszacowane złoża, w jaki sposób będzie można do nich, do nich dotrzeć, ale nikt tego nie podaje. No i nagle informacja, która sprawia, że cały rynek, który wierzył w to, że kopalnia zostanie zamknięta do końca przyszłego roku, nagle to kopalnia okazuje się, że, że rusza pełną parą i, i będzie pracować jeszcze przez co najmniej piętnaście lat. Dziękuję bardzo za uwagę. Coś się... Lolek, witaj Lolek. O czym live, bo nikt nie pisze. Live o kopalni diamentów. Skąd mają te dane? No mają te dane dlatego, że monitorują to, co robią. Mają swoje działania. Znaczy prowadzą poszukiwania diamentów w, w, generalnie w obrębie złóż. Szacują zasobność tych złóż na podstawie wierceń, tak zwane rdzenie poszukiwania, dużo, dużo, wiercą takie bardzo, bardzo szerokie otwory około średnicy jednego metra, rdzenie wyjmują z tych otworów i na podstawie urobku, który, czy materiału, który wydobędą w ten sposób, oznaczają sobie, jak złoże jest zasobne i na jaki materiał mogą liczyć podczas, podczas wydobycia. W ten sposób te dane są gromadzone. No a potem, jeżeli złoże już rusza, tak jak w tym momencie złoże już ruszyło, no to widać, jaką rudę się pobiera ze złoża i co z tej rudy można wyciągnąć, jaką ilość diamentów i jaka jakość jest tych diamentów, bo to, że jest dużo diamentów, to jeszcze o niczym nie świadczy. To mogą być wszystko diamenty przemysłowe, które mają bardzo niskie ceny. Natomiast jeżeli diamenty okazuje się, że mają jakość jubilerską, no to wtedy wartość takiego wydobycia gwałtownie wzrasta i wydłuża czas życia kopalni, dlatego że przez dłuższy okres czasu opłaca się ją eksploatować. Generalnie co do zasady, im wyżej, im bliżej powierzchni, tym więcej lepsze diamenty, a im głębiej kopalnia wchodzi w, w głąb, to diamenty są coraz mniejsze i mają coraz niższą jakość. To wynika z właściwości diamentów i ze specyfiki formowania się złóż tych, tych kamieni. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.